Tego.
Jebać tego bota. Puszuj, puszuj młody.
Czy mi się wydaje, że tą, ja tą Gwen chyba soluję, wiesz?
Ciekawe, czy ten Azir mówi tak samo.
Tam
Ile ty masz daszy, kurwa, no? Cooldown zerowy prawie na tym.
I ma fleszeń?
Niby. No ale on w innym języku pewnie.
Podobno nie.
Zaworek mnie znowu wygrał na pewno.
Wędkę. A to harpun chyba bardziej.
O.
To się nazywa wyrok...
Możemy tu przyszpącić, masz coś?
Pierdolę, no.
Przecież to się hak nazywa.
Więcej Ona ma ulta.
Oj, chyba nie.
Uważaj. Ona ma ulta.
Ej!
Kurwa, wzięli Drake'a.
Bigo, bigo.
Nie ma, z tobą nie byłem tu nawet na siema. Piszą powieści ciekawsze od Lema, ej.
Aj, kurde.
Ej, Azira nie ma, jeśli komukolwiek by zagroził.
No nam.
Oj, ktoś traci.
Ja to by nic nie dało jej. Ta... Uuuu!
Nic nie dało.
To by nic nie dało. O, ale wbita w, drugą, w drugie tempo, żeby Azir nie zabił.
Okej, na nich robię...
Ej, pomocy!
Oj, oj, Riven, Riven. Kurwa, ona ma flesza.
Tu byś użył.
No kurde. Ej, bo on, on się prosi o zabicie, ten Azir.
Okej, mamy.
Czy się
Oj, oj, oj!
Nautilus, co ty?
Fajne, fajne. Nie no, to do, do muzyki to nabija.
Co ty, Nautilus?
O moja muzyko.
Dawaj ją. No ją, ją.
Ją, ją.
Nie ma mojej.
Jezu, jak jestem piękny. Dawaj go.
Ale kliknij tam lub.
Ej, to flow dobre, to flow dobre.
No nie działa.
Działa.
Na bocie jest Diana. Idę, idę tam w boty.
Oj.
W bota idę.
Boty.
Ulta mam, żyjcie tylko chwilę.
Plus. My ją jeszcze zabijamy. My to robimy sami.
Ale ja farmię, kurwa. Ona jest zbufowana, szmacisko jebane.
Uuuu.
Kurwa, użyłem ulta.
Fresh.
Nie, mo Riven może zejść na
Azir teraz.
Oj, Mo mogłeś cofnąć wtedy z mną.
bota. Diana.
Sorry. Nie, nie dałem info, że wtedy.
Diana nam będzie tutaj też tam szła.
No Riven może.
Okej, ja chcę zdechnąć, czy co, co chodzi?
Riven chyba
Życie mu niemiłe? Ej, Azir. Chodź, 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 chodź! Nie, no ale ty nie masz palcy. Gdzie już myślałem, że to są.
Okej, jak...
O,
A.
Ja idę z psem.
Okej, znowu srebro jeden.